Zwyczajne kobiety i ich codzienne życie. Praca w tramwajach, fabrykach i urzędach, a potem mundur, obóz i rozkaz. W Stutthofie, niemieckim obozie koncentracyjnym na Pomorzu, pięć kobiet stało się symbolem bezwzględności i okrucieństwa. Kim były? Co doprowadziło je przed sąd i jak zakończyła się ich historia? To nie była historia niewinności. To była historia kobiet, które miały wybór i wybrały zło. W tym miejscu, szanowny widzu, chciałbym Cię powitać na kanale Wyrok Ostateczny, kanale poświęconym osobom skazanym na najwyższy wymiar kary. Jeśli interesują Cię sprawy sądowe, historia i odpowiedzialność, subskrybuj kanał już teraz, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A tymczasem zapraszam Cię na pierwszy odcinek z serii. Obóz koncentracyjny Stutthof powstał już 2 września 1939 roku, zaledwie dzień po napaści Niemiec na Polskę. Został zlokalizowany na terenach anektowanego wolnego miasta Gdańsk w miejscowości Sztutowo, 36 km od Gdańska. Był to pierwszy obóz koncentracyjny założony przez III Rzeszę poza granicami Niemiec i ostatni, który został wyzwolony. Przez 2077 dni, aż do 9 maja 1945 roku był miejscem systemowego zniewolenia i śmierci dziesiątek tysięcy ludzi. Przez jego bramy przeszło około 110 tysięcy więźniów z 28 państw. Wśród nich Żydzi, Polacy, obywatele ZSRR, Węgrzy czy Niemcy. Szacuje się, że około połowa osób nie przeżyła z powodu głodu, chorób, przemocy, przymusowej pracy oraz egzekucji. W czerwcu 1944 roku obóz został włączony do realizacji tzw. ostatecznego rozwiązania kwestii żydowskiej. Od tego momentu jego funkcje się zmieniły. Stutthof stał się miejscem masowej zagłady. Warunki w barakach były skrajnie ciężkie, szerzyły się epidemie, brakowało żywności i lekarstw. Jednocześnie rozbudowywane zostały struktury wewnętrzne, w tym personel kobiecy. Do służby dołączały kolejne nadzorczynie SS. Jenny Wanda Barkmann urodziła się 31 października 1922 roku w Hamburgu. Z pozoru zwykła młoda kobieta. W 1944 roku trafiła do obozu koncentracyjnego Stutthof, gdzie została nadzorczynią SS w żeńskim sektorze.
Była postrzegana jako osoba bardzo dbająca o swój wygląd. Elegancka, zadbana, spokojna, ale jak zeznały więźniarki, również bezwzględna i brutalna. Dokonywała selekcji kobiet i dzieci do komór gazowych. Stosowała przemoc fizyczną. Nie wzdragała się przed biciem. Jej postawa była opisywana jako chłodna i wyrachowana. W relacjach niektórych świadków i we współczesnych publikacjach pojawia się przydomek piękne widmo podkreślający kontrast między jej urodą a okrucieństwem. Warto jednak zaznaczyć, że określenie to nie występuje w dokumentach procesowych z epoki. Najprawdopodobniej zostało nadane później przez media. W maju 1945 roku została rozpoznana i aresztowana przez polską milicję na dworcu Gdańsk-Wrzeszcz. W trakcie procesu dbała o wygląd. Poprawiała fryzurę nawet podczas składania zeznań przez świadków. Według relacji flirtowała z funkcjonariuszami, zachowując się pewnie i bez oznak skruchy. Po ogłoszeniu wyroku śmierci miała powiedzieć: życie to przyjemność, a przyjemności trwają zbyt krótko. W chwili egzekucji miała 24 lata. Wanda Klaff urodziła się 6 marca 1922 roku w Gdańsku. Była córką gdańskiego kolejarza Ludwika Kalacińskiego, który w czasie wojny zmienił nazwisko na Kalden. Szkołę podstawową ukończyła w 1938 roku. Pracowała najpierw w fabryce marmolady, później jako konduktorka tramwajowa. W 1942 roku wyszła za mąż za Williego Klaffa. W 1944 roku została SS-Aufseherin i została skierowana do służby w podobozach Stutthofu. Najpierw w Pruszczu Gdańskim, później w Rusocinie. Z relacji więźniarek wynika, że w obu tych miejscach zasłynęła z wyjątkowego sadyzmu. Biła, poniżała i znęcała się nad osadzonymi. Zeznania były jednoznaczne. Wykazywała się okrucieństwem przekraczającym nawet brutalne standardy obozu. Po wojnie uciekła i przez kilka miesięcy próbowała ukrywać się w mieszkaniu rodziców przy ówczesnej ulicy Paul-Benekeweg w Gdańsku. Została aresztowana 11 czerwca 1945 roku. W czasie pobytu w areszcie przeszła tyfus. W trakcie procesu nie okazała skruchy, wręcz przeciwnie. Jej słowa zostały zapamiętane jako jeden z najmocniejszych momentów całej rozprawy. Powiedziała: byłam zbyt inteligentna, żeby zostać gospodynią domową. Jestem bardzo inteligentna i oddana służbie w obozach. Biłam przynajmniej dwie więźniarki dziennie. Jej chłód emocjonalny, pewność siebie i brak refleksji wywołały poruszenia nawet wśród obserwatorów sali sądowej. Była jedną z pierwszych kobiet w tym procesie, które zwróciły uwagę opinii publicznej nie tylko swoimi czynami, ale też postawą. W dniu egzekucji miała 24 lata.
Elisabeth Becker urodziła się w 1923 roku w Neuteich, dzisiejszym Nowym Stawie, w rodzinie Niemców osiedlonych na Pomorzu. Przed wojną pracowała jako konduktorka tramwajowa, a później jako urzędniczka w lokalnej administracji. W 1944 roku po krótkim przeszkoleniu została skierowana do Stutthofu jako strażniczka SS w sektorze SK3, kobiecej części obozu. Nie należała do najbardziej brutalnych nadzorczyń. Jej służba trwała zaledwie kilka miesięcy, od września 1944 do stycznia 1945. Zachorowała na tyfus i została przewieziona do szpitala w Gdańsku, gdzie 13 kwietnia 1945 roku została aresztowana. Podczas procesu w Gdańsku nie zaprzeczała, że służyła w obozie. Nie udowodniono jej jednak udziału w selekcjach czy aktach skrajnej przemocy na taką skalę jak innym oskarżonym. Mimo to została uznana za współwinną zbrodni przeciwko ludzkości, głównie ze względu na to, że osobiście odprowadzała więźniów do komór gazowych. Sąd, dostrzegając mniejszy ciężar jej winy, wydał opinię pozytywną i zaproponował zmianę kary śmierci na 15 lat pozbawienia wolności. Podkreślano przy tym, że Elisabeth Becker pełniła służbę krótko, nie wykazywała się sadyzmem ani inicjatywą w zadawaniu cierpienia. Jej udział ograniczył się do wykonywania rozkazów. Sprawa została skierowana do prezydenta Rzeczpospolitej Bolesława Bieruta. Tylko on mógł zastosować prawo łaski. Jednak odmówił. Nie skorzystał z przysługującego mu uprawnienia i tym samym Becker została objęta wyrokiem śmierci, podobnie jak pozostałe oskarżone. W dniu egzekucji miała niepełne 23 lata. Gerda Steinhoff urodziła się 29 stycznia 1922 roku w Gdańsku Wrzeszczu. Zaczynała jako służąca, później pracowała w piekarni, a następnie jako konduktorka tramwaju. Wyszła za mąż i urodziła dziecko. W 1944 roku zgłosiła się dobrowolnie do SS. Została przyjęta jako strażniczka obozu koncentracyjnego Stutthof. Początkowo nadzorowała około 400 więźniarek w sektorze kobiecym. Od 31 października 1944 roku pełniła funkcję SS Oberaufseherin, czyli przełożonej strażniczek w podobozach Danzig-Holm i Bromberg-Ost. Za sumienność w pełnieniu obowiązków otrzymała niemieckie odznaczenie wojskowe – Krzyż Żelazny. Została zatrzymana 25 maja 1945 roku w Gdańsku. W relacjach świadków zapamiętano ją jako kobietę, która okazywała satysfakcję z posiadanej władzy. Podczas bicia więźniarek uśmiechała się, a według niektórych relacji sprawiała wrażenie dumnej z tego, co robiła. W trakcie procesu zachowywała się pewnie, chłodno i obojętnie. Nie wyraziła skruchy. Sąd uznał ją za jedną z najniebezpieczniejszych i najbardziej brutalnych nadzorczyń w całej załodze Stutthofu. Zapadł najwyższy możliwy wyrok. W chwili egzekucji miała 24 lata.
Ewa Paradis urodziła się 17 grudnia 1920 roku w Lęborku. Pracowała w różnych niemieckich miastach jako konduktorka tramwajowa, m.in. w Wuppertalu i Erfurcie. Później powróciła do rodzinnego Lauenburga. Nie była zamężna. W sierpniu 1944 roku rozpoczęła przeszkolenie na SS Aufseherin w głównym obozie Stutthof. W październiku została skierowana do podobozu Bromberg-Ost. W styczniu 1945 roku wróciła do sektora SK3 w Stutthofie, gdzie służyła aż do ostatnich dni funkcjonowania obozu. Według relacji byłych więźniarek zasłynęła z wyjątkowego okrucieństwa. Jedną z najczęściej opisywanych praktyk było polewanie nagich kobiet zimną wodą, zmuszanie ich do stania boso na śniegu i przetrzymywania w takich warunkach przez długi czas. Świadkowie zeznali również, że wykazywała się brutalnością fizyczną i psychiczną wobec więźniów. Podczas tzw. marszów ewakuacyjnych, czyli przymusowego przenoszenia więźniów do innych obozów w końcowej fazie wojny, Paradis brała udział w konwojowaniu. Z jej udziałem wiąże się śmierć wielu osób, które nie przetrwały wycieńczenia, warunków pogodowych i przemocy ze strony konwojujących. Po wojnie została rozpoznana, zatrzymana i postawiona przed polskim sądem w Gdańsku. W trakcie procesu nie wykazała żadnych emocji ani skruchy. Została uznana za winną zbrodni przeciwko ludzkości i skazana na karę śmierci. 4 lipca 1946 roku została ostatnią z kobiet powieszonych publicznie na Wysokiej Górze w Gdańsku. W chwili egzekucji miała 25 lat. Proces rozpoczął się 25 kwietnia 1946 roku w Gdańsku przed specjalnym sądem karnym. Na ławie oskarżonych zasiadło 15 osób, 6 kobiet, 3 osoby z niemieckiej załogi SS oraz 6 Polaków, którzy pełnili funkcję kapo, czyli więźniów funkcyjnych współpracujących z niemieckimi władzami obozowymi. Przewodniczącym składu sędziowskiego był dr Józef Tarczewski. Oskarżenie reprezentowali dwaj prokuratorzy, Adolf Demp, delegowany z Warszawy, oraz Stanisław Stachurski z Gdańska, autor aktu oskarżenia. Przesłuchano ponad 40 świadków, w tym byłych więźniów obozu, a także osoby z personelu medycznego i cywilnego. Przeprowadzono również wizję lokalną w Stutthofie z udziałem oskarżonych i mediów, co miało udowodnić mechanizm działania obozu i udział poszczególnych osób w zbrodniach. Proces miał charakter publiczny, relacjonowały go media ogólnopolskie, w tym Dziennik Bałtycki, Przekrój i Gazeta Ludowa. Codzienne podsumowania były również nadawane w Polskim Radiu. Ze względu na ogromne zainteresowanie wprowadzono bilety wstępu dla publiczności. Rozprawa trwała ponad miesiąc. 1 czerwca 1946 roku zapadł wyrok. Dwie osoby skazano na karę więzienia. Kazimierza Kowalskiego na 3 lata, Ernę Beilhardt na 5 lat. Dwie osoby uniewinniono, Aleksy Duzdal oraz Jan Prejs. 11 oskarżonych skazano na karę śmierci przez powieszenie. W tej grupie znalazło się 5 kobiet z SS, 3 niemieckich funkcjonariuszy oraz 3 Polaków pełniących funkcję kapo.
Publiczna egzekucja odbyła się na Biskupiej Górce w Gdańsku w dzisiejszej okolicy adresu Pohulanka 73. Zgromadził się tam tłum, według różnych źródeł od 150 do nawet 200 tysięcy osób. Tego dnia zakłady pracy skróciły dzień roboczy, organizowano dodatkowe autobusy, a informacja o wydarzeniu była szeroko nagłaśniana przez prasę i radio. Obowiązywał zakaz zabierania dzieci, jednak wiele osób zignorowało te apele. Na placu ustawiono 5 szubienic, każda z miejscem dla kilku skazanych. Skazanych dostarczono ciężarówkami. Siedzieli z rękoma związanymi za plecami. Za nimi stali byli więźniowie obozu. To oni zostali wyznaczeni do wykonania wyroków. Na sygnał prokuratora dokładnie o godzinie 17 kierowcy pojazdów ruszyli. Platformy opadły, a wyroki zostały wykonane. Ciała skazanych nie zostały od razu zabrane. Przez pewien czas wisiały na oczach tysięcy osób. Z czasem tłum podszedł bliżej. Zrywano ubrania, zdejmowano buty i odcinano fragmenty sznurów. Ciała przetransportowano do Zakładu Anatomii Akademii Medycznej w Gdańsku, gdzie zostały wykorzystane do celów dydaktycznych. Warto odnotowania jest, że mimo skali wydarzenia nie była to ostatnia publiczna egzekucja. 10 dni później, 21 lipca 1946 roku na stokach poznańskiej Cytadeli wykonano wyrok śmierci na Arturze Greiserze, wysokim rangą funkcjonariuszu SS i namiestniku Rzeszy w kraju Warty. Po sekcji zwłok jego ciało zostało spalone w tym samym krematorium, w którym wcześniej palono ciała ofiar niemieckich zbrodni. To jednak egzekucja w Gdańsku była największa pod względem liczby obecnych świadków i osób straconych. Były to zarazem ostatnie publiczne egzekucje w Polsce. Warto wspomnieć o tragicznym następstwie tej sceny. W całej Polsce po medialnych relacjach i opowieściach świadków doszło do swoistej fali zabaw wisielca organizowanej przez dzieci. Według niektórych źródeł kilkanaście z nich zakończyło się tragicznie. 5 kobiet, zwykłych z pozoru, pracownic, urzędniczek, konduktorek. W ciągu kilku miesięcy zamieniły się w oprawczynie, strażniczki systemu, który niszczył ludzkie życie każdego dnia. Ich historia to nie tylko katalog zbrodni, to także przestroga o tym, jak zwyczajność może zostać wypaczona przez ideologię, władzę i przyzwolenie na zło. Proces załogi Stutthofu był jednym z pierwszych i największych procesów zbrodniarzy wojennych w Polsce. Był jawny, publiczny i miał pokazać światu, że sprawiedliwość może dosięgnąć nawet tych, którzy do końca nie okazali skruchy. Ale to nie tylko wyrok sądu, to także wyrok historii. Na każdą zbrodnię, na każde byłem tylko pionkiem, na każde ja tylko wykonywałem rozkazy. Jeśli chcesz poznać więcej takich historii, tych znanych i tych niemal zapomnianych, subskrybuj kanał Wyrok Ostateczny. To dopiero początek serii o tych, którzy zostali skazani na najwyższy wymiar kary. Kolejny odcinek już wkrótce.